Dwie bardzo ważne prawdy wypowiada dzisiaj do nas Jezus w tej Ewangelii, której wysłuchaliśmy. Pierwsza to ta, że jest królem, a druga to ta, że jest innym królem, że jest królem nie z tego świata. Obydwie prawdy są ważne, a nawet zaskakujące, ponieważ przez całe swoje życie publiczne Jezus unikał tego określenia Go jako króla. W szóstym rozdziale świętego Jana jest moment, kiedy ludzie chcą Go porwać i ogłosić królem, a wtedy On przechodzi między nimi i się oddala. Właściwie całe swoje życie publiczne zaprzeczał temu, żeby miał w sobie królewską godność. Ale teraz, kiedy stoi przed Piłatem, wie, że może to powiedzieć: tak, jestem królem. Może to powiedzieć, bo nikt nie może mieć wątpliwości co do tego, że to jego królowanie ma zupełnie inny charakter niż to, które znamy z naszego świata. Królestwo moje nie jest stąd. To nie oznacza, że go nie ma tutaj. Na to bardzo uwagę zwracał święty Augustyn, kiedy komentował ten tekst. Mówi, Jezus nie mówi, że jego królestwo nie jest tutaj. Nam się nieraz tak wydaje, myślę, że to się bierze stąd, że zwykle jak słyszymy Królestwo Jezusa, to mówimy Królestwo Boże albo Królestwo Niebieskie. No jak Królestwo Niebieskie to w niebie, nie? Nie. Królestwo Niebieskie nie jest w niebie. To jest określenie, które przede wszystkim zapisuje święty Mateusz w swojej Ewangelii, a Mateusz jest bardzo pobożnym Żydem i dlatego nie używa słowa Bóg także w zapisie, tylko zastępuje to słowo Bóg słowem niebo. Ale to nie oznacza, że Królestwo Boga jest odłożone na niebo i że gdzieś tam mgliście za naszymi wszystkimi trumnami będzie gdzieś Królestwo Niebieskie, Boże. Nie. Królestwo Boga jest tu. Tu i teraz. Tylko nie jest stąd. To znaczy, że rządzi się jakąś inną logiką, jakąś inną dyscypliną niż wszystkie królestwa tego świata. Jest tu, ale nie jest stąd. Jezus mówi wyraźnie, że gdyby było stąd, to musiałoby być oparte o siłę. Gdyby moje królestwo było stąd, moi słudzy biliby się, żebym nie został wydany Żydom. Znaczy Jezus oddaje pewnie nasze dość powszechne myślenie, że kto ma władzę w naszym świecie? Władzę ma ten, kto ma siłę. I zresztą moment jest dość szczególny, bo Jezus stoi przed Piłatem. Za Piłatem stoi cała siła rzymskiego cesarstwa. Tak, Piłat ma władzę. Ma władzę skazać Jezusa na śmierć. Ma władzę go ocalić. Wydaje się, że ma władzę pełną, nie? Opartą o siłę, o armię, o przemoc. Jezus mówi nie. Nie. I kiedy Piłat dopytuje go właśnie o to, jaka w takim razie jest dyscyplina jego królestwa, jaka, jaka zasada ustanawia jego królestwo, no to Jezus mówi: prawda, prawda. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, by dać świadectwo prawdzie.
Tak. Wszyscy to wiemy, że prawda przemawia własną siłą. Ile razy czytam ten tekst, tyle razy mi się przypomina ostatnie wystąpienie publiczne księdza Jerzego Popiełuszki. Starsi pamiętają, młodsi raczej nie. Ostatni publiczny występ księdza Jerzego to był Różaniec w Bydgoszczy. I to ostatnie rozważa- medytacje to są jego rozważania do różańca. I między innymi mówił o, o idei, która sięga po siłę. Nie? I mówił tak, że idea, która sięga po siłę, już się kompromituje. Ponieważ prawda przemawia własną mocą i nie potrzebuje siły, żeby pociągać do siebie ludzi. Więc Jezus mówi nie siła, tylko prawda. Ale kiedy Go słuchamy, to myślę, że, że pojawia się takie pytanie, no chyba w tym gronie, które tu przyszło na tę Eucharystię, mam nadzieję, że na pewno się pojawia takie pytanie. Znaczy, to prawda nie jest z tego świata? Jezus mówi, że Jego królestwo, które jest oparte o prawdę, nie jest z tego świata. No tu jest cała katedra wypełniona ludźmi, którzy w życiu szukają prawdy. Czym wy się zajmujecie, jak nie poznawaniem prawdy? No to gdzie tu jest ta nadzwyczajność? Gdzie tu jest to nie z tego świata? To jest ważny fragment naszego świata, poznawanie prawdy. To jest może jeden z najszlachetniejszych fragmentów naszego świata. Uniwersytet. Każda szkoła wyższa, może to jest największy, naj, najpiękniejszy fragment świata człowieczego. Nie? Że człowiek jest skupiony na szukaniu prawdy. Dlaczego Jezus mówi, że w życiu tych, którzy szukają prawdy, objawia się królestwo, które nie jest z tego świata? Nie? Dlaczego tak Jezus mówi?
Odpowiedź jest ukryta chyba w tym określeniu, które pada na końcu. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Każdy, kto jest z prawdy. Co innego jest szukać prawdy, co innego jest ją poznawać, co innego jest ją studiować, a zupełnie co innego jest być z prawdy. A Jezus mówi, że do Jego królestwa należą tylko ci, którzy są z prawdy. Nie którzy poznają prawdę, tylko są z prawdy. To znaczy, że ta prawda, którą poznali, staje się ich wewnętrzną prawdą. A to jest proces, który, którego dokonuje w nas Duch Święty. Takie przylgnięcie do prawdy, że ona się staje twoją tożsamością. Nie, że ją znasz, tylko że ona jest treścią twojego życia, że ona jest twoim wewnętrznym przekonaniem, że ona jest twoją wewnętrzną dyscypliną. To czy człowiek rozpoznaje, czy nie rozpoznaje w tym Ducha Świętego, to i tak to jest jego robota. To jest dokładnie to, co Duch sprawia w człowieku. Przylgnięcie do prawdy, urodzenie się z niej, bycie z niej. To jest dokładnie to, co Pan Jezus na ostatniej wieczerzy mówił do swoich uczniów, że jeśli odejdzie, to pośle im Ducha, a Duch doprowadzi ich do pełnej prawdy. I kiedy Grzegorz Wielki komentował ten fragment, to mówił, że Duch prowadzi nas do pełnej prawdy, dlatego że sprawia nasze wewnętrzne przylgnięcie do poznanej prawdy. Dokąd nie przylgniemy wewnętrznie do prawdy, to dotąd jej jeszcze nie znamy. To Grzegorz to puentował takim zdaniem, że kto nie kocha prawdy, to jeszcze jej nie zna. Kto nie kocha, to nie zna.
W ten sposób trochę odwrócił zapis świętego Jana, ale nie w Ewangelii, tylko w pierwszym liście, w trzecim rozdziale. Jan pisze takie dwa zdania. Pierwsze brzmi tak: dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, tylko czynem i prawdą. I potem pisze drugie zdanie: po tym poznamy, że jesteśmy z prawdy. Tak? Można przeczytać wszystkie traktaty o miłości na dobrym wykładzie z filozofii albo jeszcze, nie daj Boże, z teologii. Tak? Można to wszystko wystudiować, można się tego wszystkiego nauczyć i ciągle być na poziomie słowa i języka. A tak naprawdę idzie o to, żeby kochać czynem i prawdą. I wtedy jesteśmy z prawdy, a nie tylko znamy prawdę. To jest dzieło Ducha Świętego. Mówię, Duch Święty jest wystarczająco pokorny, żeby się pod tym nie podpisywać. I wcale nie każdy z nas musi o tym wiedzieć, że Duch to w nas sprawia. Ale Jezus na to nam otwiera oczy w tej dzisiejszej Ewangelii, nie? Że to nasze przylgnięcie do Niego, to słuchanie Jego głosu, ale tak dalece, żebyśmy się stali z prawdy, to nie jest stąd, to nie jest z tego świata. To jest działanie Ducha. I myślę, że jeśli w sobie odnajdujemy taką rzeczywistość, że nie traktujemy poznawanej prawdy tylko jako informacji, ale traktujemy ją jako mocną rzeczywistość, która nas kształtuje, która nas zmienia, która nas czyni innymi ludźmi. Nie? To na tyle, na ile to widzimy w sobie, nie, ma, nie tylko to, czegośmy się nauczyli, tylko co to z nami zrobiło w życiu. To na tyle, na ile widzimy ten proces, to mamy wielki tytuł do wdzięczności wobec Ducha Świętego i za to, co w nas sprawia.
Mówi nam dzisiaj Ewangelia, a także drugie czytanie, że ci, którzy są z prawdy, no, to mogą być nazwani świadkami. Nie? Jezus sam o sobie mówi, to jest bardzo piękne, ja na to przyszedłem na świat, żeby dać świadectwo prawdzie. Świadectwo prawdzie. I, a święty Jan w Apokalipsie dzisiaj zaczyna od tego. Jezus Chrystus jest świadkiem wiernym. Zrobiłem przerwę, bo jak się czyta grecki tekst, to tam jest przecinek. A jak się czyta łaciński i polski, to jest bez przecinka, jest świadek wierny. Ale w tekście Janowym, tak jak Jan to napisał, to właśnie chodzi o to, że Jezus jest świadkiem i że jest wiernym, to znaczy jest jednym z nas. I jako jeden z nas daje świadectwo. Nie jest tylko nauczycielem. Właśnie to jest cała siła nauczania Jezusa, że nie jest nauczycielem, tylko jest świadkiem. Czyli prawdę pokazuje z tego, jak żyje, kim jest. Jest z prawdy, a nie tylko uczy prawdy. Ci, którzy są z prawdy, stają się świadkami. No i oni wtedy są, jak to dzisiaj się chętnie mówi, przywódcami w Królestwie Jezusowym. Nie? Nie używają siły. Są świadkami. A ludzie, którzy ich widzą, idą za nimi. Z przekonania, której nie wymusi, którego nie wymusi na nich żadna siła. Ta, takie słowo jest na ten jubileusz, nikt go nie wybierał, Pan Jezus je dał. Mam nadzieję, że czujecie, jak to słowo was czyta, niezależnie od tego, czy dopiero zaczęliście studiować, czy studiowaliście sześćdziesiąt lat temu. Niech się to słowo na nas spełnia i niech dzięki temu poszerza się tutaj i teraz na ziemi królowanie Chrystusa, które nie jest z tego świata. Amen.